Siemanko, mieliście tak kiedyś, że chcieliście przejechać się wokół komina krajoznawczo, spokojnie, zrelaksować się na motocyklu i delektować, wręcz chłonąć tą przyjemność z jazdy, czuć tą wolność, swobodę, odchylić szybkę i czuć delikatny powiew powietrza, który muska waszą twarz? Bo ja tak, wiele razy kiedy wsiadałem na moto, aby przejechać się bez celu, po prostu ruszyć przed siebie, godzinę w jedną stronę i powrót, to moja przejażdżka kończyła się tak. Wielu zapaleńców powie, że to normalne, po to ma się tą moc. Pewnie, jazda fazerem daje mi ogromną przyjemność. Przyspieszenia, prędkość docelowa osiągana w ciągu chwili, dźwięk, który przyprawia o ciarki, odkręcanie manetki z każdego poziomu daje kopa, motocykl idzie jak rakieta do przodu. Człowiek z czasem się od tego uzależnia i chce więcej i więcej, więcej prędkości, więcej hałasu, więcej łutu tu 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 tu. Ale jadąc do pracy obwodnicą ciężko utrzymać przepisową prędkość, a jazda w granicach 100-110 km na godzinę wręcz męczy. Normalnie fizycznie męczy i mam wrażenie, że silnik musi być wyżej kręcony, bo dzieje mu się krzywda. Że jadąc tak wolno pęd powietrza nie podtrzymuje mnie za bardzo i mocno leżę na nadgarstkach. I tu pojawia się problem, chociaż ciężko nazwać to problemem, więc może powiem, pojawia się pewien dylemat, nie wiem jak to nazwać. Otóż wyjeżdżam na przejażdżkę sam, bez ekipy, w której ktoś mógłby narzucać tempo i łapię się na tym, że już po kilku minutach jazdy zaczynam gazować, przyspieszać, jechać bardziej dynamicznie. Widząc jakąś dłuższą prostą między kaszubskimi mieścinami, wbijam się w prędkości, lekko mówiąc, przelotowe. Ale dlaczego? Przecież chciałem się przejechać spokojnie, powoli. Jak wspomniałem wcześniej, delektować się jazdą, tym, że mam swój prywatny motocykl, tak jak kiedyś, jak za dzieciaka, kiedy podziwiałem na mieście motocykle, patrzałem na licznik z niedowierzaniem, wow, on ma 260 km na liczniku. Odpowiedź na to pytanie jest prosta, bo jest taka możliwość, bo maszyna, którą jadę, oferuje taki feature, który nazywa się moc, duża moc. Bo kupujesz tą 600 czy litra nie dla wpisu w dowodzie rejestracyjnym, a dla mocy, mocy, która często próbuje przejąć kontrolę nad Twoim stylem jazdy. Zastanawiam się, czy już większość dorosłych motocyklistów z uprawnieniami zapomniała, jak to jest snuć się po ulicach z prędkościami 50-80 km na godzinę, czyli takimi jak dają Simsonki czy inne 125, bo ja doskonale pamiętam to uczucie. Doskonale pamiętam, jak robiłem sobie tripy wokół komina za nastolatka z kartą motorowerową na Simsonku czy wcześniej Komarku, które liczyły po 50-100 km.
Tankowanie na stacji za 5 zł, mieszanki paliwa z olejem. I takie wyprawy potrafiły trwać po 2, 3, nawet 4 godziny. To, co z nich pamiętam, to to, że było zajebiście. Prawdziwa frajda była z tego, że jadąc znaną mi już drogą zauważyłem jakąś inną i po prostu w nią wjeżdżałem, bez nawigacji smartfona wtedy jeszcze nie było. Po prostu jechałem przed siebie, zwiedzając okolice. Jadąc powoli, człowiek bardziej skupia się na otaczającym go świecie, a mniej na tym, że trzeba szybko reagować, bo droga ucieka przy wysokiej prędkości. Oczywiście nie było tak, że nie uważałem na drodze, że jeździłem rozkojarzony, podziwiając kwiatki na poboczu. Po prostu jak jedziesz powoli, to widząc przeszkodę na drodze masz więcej czasu na reakcję, zupełnie inaczej jak pędzisz powyżej setki. Jak ktoś mi mówi, że relaksuje go szybka jazda po 200+, oczywiście na niemieckich autobanach, że ciągle czerwone obroty, sylwetka schowana za małą owiewką, mocno pochylona, to wiecie co myślę? Że kłamie. Tak, kłamie, bo taka jazda może dawać frajdę, ten fan z jazdy, jak leci się szybciej od wszystkich, ryk silnika, poczucie mocy, adrenalina, prędkość. Ale taka jazda jest też bardzo wymagająca pod względem zarówno fizycznym, jak i psychicznym. Utrzymanie pozycji, panowanie nad kierownicą. Trzeba reagować znacznie szybciej. Pędząc 200 km na godzinę w ciągu sekundy przejeżdżasz około 55 metrów. A to oznacza, że jak mrugniesz, to masz za sobą 20-25 metrów. To zmusza cię do ciągłego wpatrywania się w drogę, przed sobą i analizowania w głowie setek rzeczy, przewidywania co teraz, co teraz. To, co jest dla wszystkich niemal prostą drogą lub delikatnym łukiem w lewo czy prawo, dla motocyklisty przy pewnej prędkości jest zakrętem wymagającym już złożenia się i panowania nad motocyklem, pochylenia mocnego. Każdy, kto jeździł, wie, że uczucie jest super, ale z relaksem ma to mało wspólnego. A wsiadając na taką 125, której VMAX to 120 z górki, odbierasz sobie tą przyjemność spałowania po mieście czy autostradzie, ale dajesz w zamian coś innego. Dajesz relaks, wsiadasz na motocykl, wyjeżdżasz na małą przejażdżkę i nagle wiele problemów znika. Tir przed tobą? Niech jedzie. Sznur osobówek jadących 90 km na godzinę? Niech jadą. Jedziesz z nimi w ciągu, nie frapujesz się myślami, o jest to okienko, to teraz wyprzedzę 7 osobówek i tira naraz. Tylko zredukuję do piątki. Jedziesz po prostu przed siebie, czujesz przyjemny wiatr, nie huragan wiejący prosto w kask, jak ma to miejsce w moim fazerze powyżej pewnej prędkości. Muszę dokupić deflektor. W mieście praktycznie nie ma różnicy, bo i takim, i takim wyprzedzisz w korku, czy przeciśniesz się do świateł. Ale wyjeżdżając na drogi krajowe, poza miasto, odczucia są zupełnie inne. Doskonale rozumiem tych, którzy celowo kupują sobie małe motocykle, mniejsze pojemności. I nie mówię tu o 600 jako o małych motocyklach, tylko 50, 125 czy 250, bo jazda taką maszyną to zupełnie inne doznanie.
Coś jak w przerwie maratonu horrorów obejrzeć sobie epokę lodowcową i pośmiać się z Sida. Oba rodzaje filmów sprawiają frajdę, ale to z Sidem się zrelaksujesz. Podobną rzecz zauważyłem, kiedy to jadę żony Fabią 60-konną. Ten demon prędkości osiąga 120 km na godzinę, z reguły na koniec drogi, którą mam przejechać, więc jadąc nim gdziekolwiek, zatankować, zrobić przegląd czy wymienić progi, nigdy się nie śpieszę. I nagle okazuje się, że tak jak Superbem cisnę lewym pasem i denerwuję się, że ktoś mi go zawala, nie zjeżdża, abym mógł go wyprzedzić. Tak Fabią jadę prawym pasem i czuję się trochę jak na Simpsonku. Frajda z jazdy jest, bo jest to auto, ma silnik, jadę samochodem, hurra! A dodatkowo nie spinam się, że muszę kogoś wyprzedzić, bo trzeba tempomat wyłączyć, bo dojeżdżam do kogoś, bo na szóstce mam za niskie obroty. Jest to po prostu frajda z tego, że prowadzę samochód. Nawiasem mówiąc, bardzo lubię jeździć autami i motocyklami. Często idąc do auta czy motocykla, mam to uczucie, które miałem za nastolatka. Mając swój pierwszy samochód, jakim było Renault Megane, czy pierwszy motorower Komarek. Też tak macie jeszcze? Pamiętacie to uczucie, kiedy kupiliście swoje pierwsze moto, pierwsze w życiu auto? Jak nim jechaliście? Jaka to była ekscytacja? Tak, ta ekscytacja, że zaraz będziemy jechać i pomijając oczywiste plusy takiej 125, jak prostota konstrukcji, znikome spalanie, łatwość prowadzenia, to jest to bardzo fajna maszyna, daje naprawdę dużą frajdę z jazdy. Ze swojej strony mogę tylko powiedzieć, że gdybym mógł pozwolić sobie na taką rozrzutność, jak posiadanie kilku motocykli w mojej stajni, to na pewno jednym z nich byłaby jakaś 125. Nieuniknione, że właśnie Honda CBF 125, którą na kursie prawa jazdy naprawdę miło mi się jeździło. Niemniej jednak za Chiny ludowe nie oddałbym mojej Yamaszki. Nie, nie, za bardzo lubię ten motocykl. Z mojej strony na dziś to tyle. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania kanału. Szerokości, na razie, cześć!